Maj 1926 roku. Zamach stanu. Józef Piłsudski idzie na Warszawę. Po stronie legalnego rządu i prezydenta staje generał Włodzimierz Zagórski. Jego broń? Całe polskie lotnictwo. Wydaje rozkaz, samoloty mają bombardować siły puczystów. To nie był manewr wojskowy. To była wojna totalna, Polak przeciw Polakowi. I to był jego polityczny wyrok śmierci. Przewrót się udał. Piłsudski przejął władzę. Zagórski trafił do więzienia. I wtedy wrogowie odpalili bombę, na którą czekali od dawna. Afera Francopolu, sprytnie przygotowana, a może całkiem prawdziwa. Akt oskarżenia? Generał miał przez lata okradać państwo. Brać gigantyczne łapówki od Francuzów. Kupować latający złom za zawyżone ceny. Zamiast budować siłę armii, budował własną fortunę. Nagłówki gazet grzmiały: zdrada, korupcja, miliony. Dowody? Podobno w jednej teczce. Teczce, która czekała na odpowiedni moment. Ale afera wybuchła dopiero po przewrocie. Dlaczego? A jeśli to wszystko było tylko zasłoną dymną? Perfekcyjnie przygotowaną pułapką? Bo prawdziwą zbrodnią Zagórskiego nie były franki. Była nią jego lojalność wobec Republiki. W maju 1926 roku pokazał, że ma odwagę, siłę i środki, by stanąć naprzeciw Piłsudskiemu. Był zbyt potężny, zbyt niezależny, zbyt niebezpieczny. Afera była więc tylko pretekstem. Narzędziem, by go zamknąć, zniszczyć jego honor i przygotować grunt pod ostateczne rozwiązanie. Więc o co naprawdę chodziło w tej grze? O brudne pieniądze, czy o czystą władzę? A ty? Co myślisz? Był skorumpowanym złodziejem, czy ostatnim, który odważył się wydać rozkaz strzelania do legendy? To dopiero początek końca. Subskrybuj, bo finał jest blisko. Na kanale Sekrety Historii Opowieści. Prawdziwe tajemnice, których nie znajdziesz w podręcznikach.